Hejka wszystkim, przychodzę tutaj tylko na chwilę, żeby Wam wytłumaczyć po prostu kilka kwestii, ponieważ właśnie obejrzeliście kilka świątecznych klipów, jakby zapowiadających świąteczną serię na naszym kanale, którą będę prowadziła głównie ja. Jako że już trzeci raz na swoim bookstagramie będę prowadziła świąteczne odliczanie do świąt i tam jest dużo, dużo więcej atrakcji, to tutaj na czterech bookerach będą się pojawiały 3 razy w tygodniu ode mnie vlogmasy i będą one w środy, piątki i niedzielę, więc myślę, że dosyć często, a oprócz tego w sobotę będzie się pojawiał taki wspólny vlogmas od Miśki, Poli i Oliwki, więc tak naprawdę będziecie mogli tutaj zobaczyć nasze wszystkie takie grudniowe vlogi, ale mnie będzie po prostu najwięcej. No niestety dziewczyny się w tym roku nie wyrobią z takimi codziennymi vlogmasami, bo to jest jednak ciężkie do montowania i organizacji, ale mam nadzieję, że taka forma, jaką Wam tutaj oferujemy, Wam się spodoba i oczywiście widzimy się 3 grudnia. Także dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić vlogmasów i do piątku.